No i witam, witam, witam was widzowie w kolejnym odcineczku. Na wstępie pamiętajcie, że zostawić łapkę, suba i komentarz, wtedy bierzecie udział w losowaniu na tego skina, który widzicie teraz na ekranie. A my wygranego wybierzemy sobie, znaczy ja wybiorę w przypiętym komentarzu, także drogi widzu, zejdź niżej, napisz komentarz i zobacz, czy to może ty nie wygrałeś, a jeżeli nie, to zostaw komentarz, żeby wziąć udział w następnym tego typu rozdaniu. A my przechodzimy już do odcinka. Także witam, witam, witam was widzowie. Na samym wstępie pamiętajcie, kod promocyjny korcze, który daje wam aktualnie plus 15% do depozytu oraz skrzynkę miejscowek dla nowych użytkowników oraz drodzy widzowie, mam tutaj ze sobą nowość, ale jeszcze pamiętajcie, żeby odebrać kalendarzyk adwentowy. Dzisiaj mi poleciał taki AUG za 13, więc możecie dać znać u nas na Discordzie, co wam poleciało. No i oczywiście na Discordzie G4skins codziennie macie szansę, żeby coś fajnego sobie zgarnąć. Zobaczcie, co oni tam wrzucają, także wejdźcie koniecznie na ich Discorda. No i widzowie, u nas nowość, czyli system prezentów. System prezentów polega to na tym, są skiny, które przy wpłacie, jeżeli już decydujecie się na jakąś wpłatę, z moim oczywiście kodem, no to macie szansę, żeby w prezencie do depozytu dostać danego skinka. U mnie na Discordzie cały czas będę wrzucał to info, jakie są aktualne prezenty, ewentualnie je wymieniał, dokładał, jeżeli jakiś skinek spadnie. Także będziecie, tam musicie wejść po prostu, żeby mieć wiedzę tak naprawdę o tym, co się zmienia. No i na przykład mamy tutaj M4A4 Desolate Space za 50 zł przy minimalnej wpłacie za 10 zł. No i tutaj jeszcze dwa takie skinki, czyli na przykład to działa w ten sposób, jeżeli wpłacacie 10 zł, to bierzecie udział w tych trzech, to jakby możecie dostać puli tych trzech skinów, jakby do 10, jeżeli płacacie, jeżeli to jest minimalna wpłata 10 zł, a to 5, to jeżeli płacicie dychę, to macie możliwość dostania prezentu albo tej M-ki, albo tego Famasa, albo tej MP9. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi i to jest po prostu taki prezencik ode mnie dla was za to, że mnie wspieracie, doceniacie, wiecie, o co chodzi, jeżeli już zdecydujecie się wpłacić jakąś kaskę. No i oczywiście, drogi widzu, pamiętaj, że ten materiał jest tylko dla pełnoletnich, tak jak staweczka na początku, tutaj troszeczkę sobie testujemy, a cały film to jest tylko rozrywka, to nie jest żaden sposób na zarobek, czysto po prostu hobbystycznie sobie gramy. Drodzy widzowie, także w ten sposób to wygląda. Koniec ogłoszeń parafialnych, trochę tego było. Dzisiaj będziemy robić bitewki, w której skrzynia Once Upon a Time decyduje o każdej bitwie. Robiłem już coś takiego z Goldsonem, robiłem już coś takiego z Ridiculous, tam troszeczkę to inaczej wyglądało, ale dzisiaj typowo, typowo dlatego sobie coś takiego robimy. Także drodzy widzowie, robimy sobie pierwszą batelkę. No i mamy taką bitwę. Mamy taką bitwę za 50 zł. Tutaj nasz standardowy tak naprawdę na początku zazwyczaj zawsze robimy tego typu bitwę, czyli standardzik za dwie dyszki, Bizonik P2000, UMP Ridiculous, no i czasem to jeszcze wchodzi jakiś sticker czy coś takiego, tym razem dałem Signal Breacha, no i zobaczymy. Oczywiście liczy się tylko ostatnia skrzyneczka, którą jest Once Upon a Time, także tutaj No będziemy celować, żeby z tego Once Upona nam coś najlepszego poleciało, żebyśmy to my wygrali tą bitwę. Także w ten sposób to wygląda. No i zobaczmy. Signal Bridge niestety nic nie oddał. Czy Max 7? O proszę, Max 7, dwie gwiazdeczki. Ej, dawno nie miałem dwóch gwiazdek. Chyba wczoraj na odcinku były, ale dawno nie miałem. O proszę, ale ładnie oddało. No i teraz Morg. Czy Morg coś tutaj ładnego zarzuci? No, tak sobie zarzucił nasz drogi kolega. Gloczek, okej, młynek. Także fajnie. Estebanik, może jakaś gwiazdka. I proszę, dał gwiazdkę. Kurde, ten Esteban coś ostatnio troszkę się odblokował, bym tak powiedział. Barokowa purpura za 4 dychy prawie. No i Once Upon, mam nadzieję, że dla nas, chyba nasz? Tak, nasze, więc zgarniamy tą pulkę. No i zobaczcie, jaka to jest pula. 160 zł, także giga klasa. A więc mamy 574 zł. Dobra, mamy pierwszą bitewkę zgarniętą dla nas, także ja już tutaj udaję się, żeby zrobić jakąś troszeczkę mocniejszą, wiecie o co chodzi. Także widzowie, mamy taką batelkę, 99 zł i 20 groszy. Mamy tutaj różne skrzyneczki. Dorzuciłem jeszcze raz tego Estebana, bo coś czuję, że on tutaj może chcieć coś nam oddać. Może chcieć nam coś oddać za te po prostu miesiące, które nam nie oddawał. Ale tutaj 5-7 ładnie zarzucił. No, mega, mega dobra pula z tej skrzyneczki. Ja pierdzielę, Esteban dwie gwiazdki daje. Ej, Esteban, mordo ty moja. Dajże coś fajnego. No cię proszę. Ej, dobra, Esteban się tak odblokował, że to jest hit, nie? Dobra, dobra, dobra. Mamy tutaj Uspika. On całkiem okej. Lucky Punch. No dobra, okej, bo jeszcze tutaj ten kałaszek poleciał. Kilowacik. On tutaj niestety się nie popisał. No P250, no ta skrzyneczka naprawdę nam raz oddała, ale nie tym razem. Nie tym razem, niestety teraz nam nic za bardzo nie oddała. Skrzynia Forest. O proszę, i jeszcze gwiazdeczka. No tutaj ładnie zarzuciła, ładną pulę dała, ale w tym Forestie nie ma jakichś nie wiadomo jakich skinów. Dokładnie leci Cyreksik oczywiście na tej gwiazdce. Kosior, może gwiazdka też. Ej, już chyba piąta gwiazdka nam poleciała dzisiaj, więc sypie, sypie naprawdę. Kolejny Bobby, 26, dobra, okej. MP9, czy ona nam coś tutaj jeszcze dołoży potencjalnie? Dobrze dała, naprawdę dobrze dała. No i Once Upon, Once Upon dla nas i jesteśmy w niebie. A dla nas! Myślałem, że ta MK była droższa. Ej, jak tak widziałem tą MK, to już w sensie, dobra, no to ona tak z 3 ziko. No i jaka pula, 333. Ej, dobra, tu jest taki profit jak na razie. No i drogi widzu, 810 złociszy, 810 złociszy. No to w takim bądź razie udajemy się tutaj na coś mocniejszego chyba, nie? Okej, mamy taką bitewkę. Widzowie, zobaczymy, czy ona nam coś tutaj ładnego dorzuci. 196 zł.
Także tutaj wiecie, podwajamy każdą batelkę z poprzedniej tak naprawdę, no bo jak oddaję, oczywiście tym razem oddaję, pamiętajcie, drodzy widzowie, że to jest po prostu fart, robimy to dla fanu, no to sobie podniesiemy tutaj, wiecie, staweczki za bitewki. Dobra, w ogóle ostatnio ktoś z widzów napisał mi, że nie widać mojego klient seeda, jest wszystko widoczne, po prostu wtedy tak miałem, wiecie, o co chodzi, tak miałem stronkę jakby scrollowaną, że nie było widać, ale spokojnie wszystko jest, nic tutaj nie ma krzywego, także dobra. Okej, Deagle naprawdę ładnie zarzucił, 7 dych prawie. No i zobaczmy, gadżecik, okej, gadżet też spoko, ten Mecha Industries, no i dałem MK, AWP, Kałacha i M4A4. SK, no nie popisała się. Czy AWP coś fajnego nam tutaj zarzuci? No liczę na to. No Jezu, tragedia. No powiem tak, no skrzynia za dwie dychy, trzy osoby otwierają i leci takie gówno. Kałaszek, no dobra, no powiedzmy, nie ma tragedii jak na kałaszka. M4A4 może ona? No 17, no tak sobie. Dobra, Charm, dwie gwiazdki, albo trzy gwiazdki, tego jeszcze nigdy nie miałem. O Jezu, tragedia. No i Once Upon. Once Upon mam nadzieję, że dla nas i wtedy będzie klasa. Ale niestety nie, niestety nie. No i tutaj ta pula taka, nie, jest spoko pula, w sumie 200, prawie 300. Także spoko, 283, no to udajemy się dalej. Dobra, tutaj tak nie poszalałem aż, ale dajemy sobie takie oto skrzyneczki, dałem też tam, wrzuciłem dwa dodge, takie wiecie, pod podbitkę, no bo jak z Dodge'a poleci już gwiazdka, no to tak naprawdę zwrotka bitwy już jest, więc liczę na to, że może nam coś tam zarzuci. Zaczynaliśmy z budżetem 420 bodajże, chyba, z tego co pamiętam. O proszę, Fast Attack jak tu zarzucił, ej! No więc nie ma tragedii. No ale tutaj Fast Attack zarzucił pulę, Jezus Maria, stówę dał prawie, nie no, stówę dał ze skrzynki za 12. Ej, dobra, no to już wiem, że tutaj pula to może być naprawdę przepotężna, jeżeli tak będzie oddawać jak na razie i na koniec nam się to uda zgarnąć. AUG, kolejny skinek, dokłada do naszej puli. Saloon. Czy Saloon coś fajnego tutaj da? Dobra, okej, jak na tą skrzynkę w sumie jej zbyt dużo nie otwierałem, ale całkiem okej dał. No 4,20% gry nie dało, ale to wiecie, procentóweczka, także jest jak jest, okej, Uspik. No proszę, no dobra, już zwrotka bitwy na bank jest, jeśli byśmy ją wygrali. AWP Master, no nie, z tej skrzynki jeszcze nigdy nic mi chyba nie poleciało fajnego. Będzie ją trzeba tą skrzyneczkę przykatować w pewnym momencie. No pierwszy dodge nic nie dał, może drugi coś ładnego zarzuci. O, taki LDLC za 6 koła. O, ja cię chwyca. Dobra, 3 dychy. No dobra, lepsze to niż nic. Garden Party. Może gwiazdeczka dawno nie było. Niestety nie tym razem. Fusion. Czy Fusion nam coś tutaj ładnego zarzuci? Okej, dobra, spoko. Bandura Hub.
Czy on... Ban Hub? No okej, dobra, może być. No i Once Upon, Once Upon, dajże nam, dajże nam, dajże nam, żebyśmy to zgarnęli, żeby nie było lipy. O Jezu, o Jezu, no niestety, no niestety, ale patrzcie, jaka pula, 488 zł. No nic, no nic, no nic, no dobra, no to w takim razie tutaj jeszcze muszę zmontować jakiegoś laścika, nie? Mamy coś takiego. Wrzuciłem tu skrzynię Hydrotus, 388 zł. No i zobaczmy, czy coś nam tutaj fajnego rzuci w tym rozdaniu i czy uda się zgarnąć ostatnią bitewkę. No ta Hydrotus to naprawdę lubię tą skrzynkę. No okej, dobra, tutaj MP9 całkiem spoko, ta MP9 naprawdę lubi oddać. AUG też okej, 45, także tu już stóweczka raczej jest w puli. No proszę, 61 z Rizlera. Wanna try? No nie, wanna try chyba nie chcemy spróbować jednak. Skrzynia Overpass, w sumie też rzadko otwierana przeze mnie. Okej, patrzcie, jak dała, no kurde, klasa. Mega fajnie. Skrzynia Dodge, może jakaś ajajajajaj, no niestety. AWP Master, zobaczmy, czy może z niej coś w końcu. Kurde, no ona się nie chce przełamać jednak, nie? Ja tak od kilku odcinków już tak sobie wrzucam co jakiś czas, ale naprawdę nie chcę, nie? Double Down też nic nie dał. Pyka 97. Zobaczmy, może Pyxon. Pyxon coś zarzuci fajnego. Okej, dobra, 53. Nie ma tragedii. 10% gloczek, czy gloczek, może jakaś gwiazd... Kurde, no nie chcę dać. No i skrzynia Hydrotus. My tutaj na nią liczymy. Zobaczmy. O Jezu, o Jezu, o Boże, co tu się stało? No tragedia. Może, mam nadzieję, że Once Upon nam... Nie, no tragedia, tragedia, ale tutaj nawet zwrotki nie ma tej. 313, no nic, no nic, no niestety, niestety, nie chciało dać, nie chciało dać. Także drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na sam koniec nie zapomnijcie zostawić łapki, suba i komentarza i wbijcie nasz na serwer Discord, bo tam jest całe info o wszystkim, także musisz serdecznie wejść i zobaczyć, tak? No i drodzy widzowie, na moment nagrania filmu zostało 25 subów do wbicia 250, a jak będzie 250, to wleci mocarne info. Także subskrybujcie, szefy, subskrybujcie. No, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pozdro!